Cześć, witajcie na moim kanale. Nazywam się Karkoszka, Marcin Karkoszka. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobiłem tą super fajną lampę. A więc zaczynajmy.
Pierwszym etapem było zaprojektowanie ramy. Zrobiłem to w programie Fusion 360. Jest to darmowy program CAD-CAM, w którym w bardzo prosty sposób można to zrobić. Używając kilku szkiców i potem wyciągnięć zaprojektowałem potrzebną mi ramę. Podstawę, wieczko i środek. Szczerze polecam Wam nauczenie się tego programu. Żeby go zdobyć, należy tylko zarejestrować się na stronie Autodesk i jeżeli będziecie używać go tylko do nauki albo w celach hobbystycznych, jest absolutnie za darmo. Oczywiście jest też wersja komercyjna, płatna, która tylko nieznacznie różni się od darmowej. Wiadomo, nie muszę Wam dodawać, że umiejętność projektowania bardzo pomaga przy zabawie z drukiem 3D. Jeżeli jednak z jakiegokolwiek powodu nie możecie zaprojektować tego sami, to możecie użyć mojego projektu. Link w opisie oczywiście. Następnym etapem było stworzenie litofanu. Ja w tym celu użyłem strony 3D Printing Rocks. Wchodząc w zakładkę Tools, a potem klikając na Image to Lithophane Converter, możecie załadować swoje zdjęcie. Następnie proces jest bardzo prosty. Wybieracie kształt litofanu, a w zakładce Settings ustawiacie jego rozmiar. Ważne, żeby suwak Positive Image był ustawiony po lewej stronie, inaczej litofan Wam nie wyjdzie. Potem należy tylko ściągnąć gotowy plik STL na swój komputer i wrzucić go do jakiegokolwiek slicera. Teraz pora na Curę. Ładujemy swój plik, ustalamy rozmiar wydruku. W tym wypadku będzie to boczna ścianka mojej lampy. W X będzie 98, w Y 97,5. Sprawdzamy ustawienia. Ja białe PLA drukuję w temperaturze 206 stopni przy prędkości 66 mm na sekundę. Stół grzeję do 65, ale tylko przy pierwszej warstwie, potem wyłączam. I można slajsować. Jeszcze ostatni rzut oka na symulację i wrzucamy do drukarki.
Drukowanie to raczej długi proces. Wydrukowanie całej mojej lampy zajmuje kilkanaście godzin. Ale jeżeli nie popełniło się żadnych błędów przy projektowaniu i dobrze ustawiło parametry drukowania, wystarczy tylko wcisnąć przycisk Start. Drukarka zrobi robotę za nas. A my w tym czasie możemy obejrzeć jakiś ulubiony serial, tudzież przeczytać ekscytujący kryminał.
A tak wyglądają wydrukowane już elementy. Środek lampy owinąłem LEDami, które kupiłem na Allegro za kilkadziesiąt złotych. A to jest efekt końcowy. Już jest sklejona i podłączona do zasilania.
W tej lampie wydrukowałem kod QR z linkiem do ulubionej piosenki. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak taki kod wydrukować, śledźcie mój kanał. Następne wideo będzie właśnie o tym.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, dajcie mi suba. Pamiętajcie, że każda aktywność na moim kanale to taki ćwierć mikronowy krok do tego, żebym został milionerem. Także gra warta świeczki. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu.